Ja się nie jestem tutaj od tego, żeby się wyzłośliwiać.
Ja mam swoje plany dotyczące przyszłych wyborów i one na pewno nie są planami, które ucieszą pana Kaczyńskiego, pana Nawrockiego czy pana Mentzena.
Doświadczenie polityczne mi mówi, że jeden wymyślił manifestację, a drugi wymyślił list, bo wiedzieli, że załatwiłem problem.
To, co obserwuję i to, co dzieje się na linii pan Mentzen, pan Kaczyński, przypomina raczej zimną wojnę domową niż gotowość do współpracy.
Na chwilę obecną ciężko jest ocenić prezydenturę Karola Nawrockiego jako jednoznacznie pozytywną lub negatywną. Trwa ona zwyczajnie zbyt krótko, by już teraz wyciągać wnioski, jak będzie przebiegała przez następne 5 lat. Jest jednak jedna osoba, dla której przebiega ona zdecydowanie źle. Tą osobą jest premier Donald Tusk, który już od ogłoszenia wyników wyborów znajduje się na fali spadkowej. Obecnie pojawiają się głosy, że powinien ustąpić z funkcji premiera, ponieważ swoim wizerunkiem negatywnie wpływa na rząd. O ile osobiście uważam, że obecna koalicja ma wiele innych problemów, niekoniecznie związanych z Donaldem Tuskiem, to jednak patrząc na ostatnie medialne wystąpienia premiera, można stwierdzić, że najbardziej szkodzi on sam sobie. Zanim jednak do tego przejdziemy, przypominam wam, że jesteście na kanale A to Ciekawe, więc obowiązkowo zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, ponieważ dzisiaj będzie naprawdę ciekawie. Zostawione? No to bez zbędnego przedłużania. Lecimy z tematem. Głównym problemem rządu jest to, że po 2 latach u władzy nie ma się on zbytnio czym pochwalić, nawet przed własnym elektoratem. Kwestie aborcyjne, które po części zapewniły koalicji potrzebną liczbę głosów w wyborach parlamentarnych w 2023 roku, wciąż pozostają nietknięte. Ustawy między innymi Wiatrakowa zostały niejako przejęte przez Karola Nawrockiego, który po ich zawetowaniu złożył własne propozycje, tym samym zgarniając wszystkie potencjalne zasługi za ich wprowadzenie. Najważniejsze jednak dopiero przed nami. Od tygodnia w mediach jest głośno, a nasi politycy wypowiadają się w sprawie paktu migracyjnego. Komisja Europejska ma rzekomo zadecydować, że Polska będzie zwolniona z mechanizmu relokacji. W praktyce nie zapadła jeszcze żadna oficjalna decyzja, przynajmniej w momencie nagrywania tego materiału, a przecieki medialne sugerują, że Polska miałaby zostać zwolniona z tego obowiązku tylko na pewien czas. Nie przeszkodziło to jednak politykom z obu stron sporu politycznego w odtrąbieniu sukcesu i ogłoszeniu upadku paktu migracyjnego. Największy poklask na chwilę obecną zyskuje Karol Nawrocki, który kilka dni temu napisał głośny list do Komisji Europejskiej. Mocno skrytykował w nim Ursulę von der Leyen i zaznaczył, że Polska będzie jednoznacznie sprzeciwiać się paktowi migracyjnemu. List odbił się dość szerokim echem zarówno w Polsce, jak i za granicą. Następnego dnia Komisja Europejska potwierdziła jego otrzymanie. Rzecznik Markus Lammert stwierdził, że Bruksela w pełni bierze pod uwagę wysiłki Polski w przyjęciu Ukraińców i wspiera ją politycznie oraz finansowo w ochronie granic przed wykorzystywaniem migracji jako broni. Komisja Europejska nie odrzuciła żądań, ale podkreśliła, że pakt jest wspólnym zobowiązaniem. Czy ten list wpłynie na oficjalną decyzję Komisji Europejskiej? Na razie ciężko stwierdzić. Na pewno jednak osiągnął on bardzo duży sukces w innym aspekcie.
Nawrocki tym listem, mówiąc bez cienia ironii, całkowicie ograł Donalda Tuska.
Czy list pana prezydenta Nawrockiego miał jakiekolwiek znaczenie? Ja się nie jestem tutaj od tego, żeby się wyzłośliwiać, ale doświadczenie polityczne mi mówi, że jeden wymyślił manifestację, a drugi wymyślił list, bo wiedzieli, że załatwiłem problem.
Tych kilka sekund wypowiedzi mówi wszystko. Premier od kilku dobrych dni wraz ze swoimi poplecznikami próbuje na wszelkie możliwe sposoby przypisać sobie zasługi za rzekome odrzucenie paktu migracyjnego. Panie premierze, nie wiem, czy próbuje pan po raz kolejny okłamać Polaków, czy też zwyczajnie pan zapomniał. Niestety, ciężko będzie się panu kreować na wielkiego przeciwnika masowej migracji, skoro kilka lat temu wypowiadał pan takie słowa.
Times are a major test for all EU members. Therefore, I call on all EU leaders to redouble their efforts when it comes to solidarity with the members who face this unprecedented migratory wave. Accepting more refugees is not the only but an important gesture of real solidarity. Fair distribution of at least 100,000 refugees among the EU states is what, in fact, we need.
Jako przewodniczący Rady Europejskiej Donald Tusk aktywnie pracował nad unijnymi mechanizmami migracyjnymi, w tym nad propozycjami relokacji migrantów w ramach kryzysu migracyjnego z 2015 roku. Był kluczową postacią w organizacji specjalnych szczytów Rady Europejskiej poświęconych migracji, gdzie między innymi raportował o wynikach spotkań i promował solidarność państw członkowskich w przyjmowaniu uchodźców. I właśnie ta przeszłość, ta konkretna działalność na najwyższym unijnym szczeblu staje się teraz dla premiera Tuska politycznym balastem, którego nie da się tak po prostu odciąć. Każda próba przedstawienia siebie jako twardego negocjatora i obrońcy polskich granic przed mechanizmami, które sam kiedyś współtworzył lub popierał, brzmi niewiarygodnie. To polityczny dysonans, który z łatwością wychwytują nie tylko jego przeciwnicy, ale i zwykli obywatele. W tym samym czasie Karol Nawrocki, nieobciążony takim bagażem doświadczeń, może pozwolić sobie na prosty, jednoznaczny i, co najważniejsze, spójny komunikat. Jego list do Komisji Europejskiej, niezależnie od realnego wpływu na decyzję Brukseli, w sferze publicznej zadziałał jak stempel potwierdzający jego konsekwencje. A przynajmniej w opinii publicznej, ponieważ kiedy czasem spojrzę, co potrafią pisać w internecie silni razem, to tracę nadzieję w ludzkość.
A druga kwestia to jest pakt senacki na prawej stronie między PiS-em a Konfederacją, gdzie mediatorem między tymi partiami politycznymi miałby być prezydent Karol Nawrocki. Proszę o komentarz, bardzo dziękuję.
Ja nie jestem politycznym doradcą ani pana Mentzena, ani pana Kaczyńskiego, ani pana Nawrockiego, więc nie wiem, jak miałbym komentować te pomysły. To, co obserwuję i to, co dzieje się na linii pan Mentzen, pan Kaczyński, przypomina raczej zimną wojnę domową niż gotowość do współpracy, więc a emocje tylko będą rosły, jak sądzę, więc będziemy się pewnie temu przyglądać, ale ja mam swoje plany dotyczące przyszłych wyborów i one na pewno nie są planami, które ucieszą pana Kaczyńskiego, pana Nawrockiego czy pana Mentzena.
Donald Tusk zdradził, że ma własny plan na nadchodzące wybory. Nie ujawnił szczegółów, ale ton i pewność w głosie nie pozostawiają złudzeń. To strateg, który myśli kilka ruchów naprzód. Powiedzcie mi, ale tak szczerze, da się pisać takie rzeczy na trzeźwo? Skoro Tusk jest tak wielkim strategiem, który widzi kilka kroków naprzód, to w którym momencie zorientował się, że Trzaskowski przegra wybory? Czy też nasz strateg został zmylony przez takie umysły jak Jacek Murański? Kwestia migracji nie jest nowym problemem, który pojawił się z dnia na dzień. To proces, który trwa od lat, a którego Donald Tusk był centralną postacią na forum europejskim. Jego dzisiejsze wolty i próby kreowania się na nieprzejednanego obrońcę polskich interesów rozbijają się o mur jego własnych, wcześniejszych decyzji i wypowiedzi. W polityce wiarygodność buduje się na spójności, a tej premierowi w tej konkretnej sprawie po prostu brakuje. A co wy o tym wszystkim sądzicie? Napiszcie koniecznie w komentarzu. Przy okazji zostawcie jakąś wiadomość dla pana Tuska w komentarzu. Może kogoś z was przekonał? Jak już tam będziecie, to obowiązkowo zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję. Byliście na kanale A to Ciekawe. Ja się tymczasem z wami żegnam. Do następnego.